Rembiszewska, Partia Razem, Zarząd Okręgu Podlaskiego. Bardzo dziękuję za przybycie na konferencję. Dzisiaj będziemy mówić o sytuacji bieżącej w komunikacji miejskiej białostockiej, sytuacji, która ma na co dzień miejsce w autobusach. Prezydent miasta Tadeusz Truskolaski wraz z prezesem Białostockiej Komunikacji Miejskiej jesienią zadecydowali, że bardzo znacząco utną liczbę przejazdów komunikacji miejskiej. To oczywiście wynikało z tego, że dzieci oraz młodzież nie chodziły już do szkół, więc nie musiały do szkół dojeżdżać, odbywały naukę zdalną. O ile na samym początku rzeczywiście można było mówić o tym, że ta liczba pasażerów jest znacząco mniejsza, o tyle mamy wrażenie, aktualnie ta sytuacja troszeczkę się odwróciła, a może nawet bardzo się odwróciła. Szczególnie w godzinach szczytu, czyli rano i po południu, autobusy jeżdżą przeładowane. Co to oznacza? To oznacza, że nie możemy zachować bezpiecznej sytuacji sanitarnej w związku z pandemią. Nie możemy zachować półtorametrowego odstępu. Jak wiadomo, też czasami niektórzy pasażerowie niekoniecznie noszą właściwie maskę, czy na przykład jej nie noszą. Pasażerowie nie mają wyjścia, to znaczy nie mogą poczekać na kolejny autobus, kiedy mamy dwa połączenia na godzinę, musimy wrócić lub dojechać do pracy. Mało tego, mamy teraz naprawdę silne mrozy, więc no, ta sytuacja nie jest zbyt komfortowa. Oddaję głos Kubie.
W związku Jakub Popławski, również Zarząd Okręgu Podlaskiego Partii Razem. W związku z tym kierujemy do magistratu petycję, w której domagamy się przywrócenia kursów przynajmniej w godzinach szczytu, porannych oraz popołudniowych. Tego typu ruchy już odbywają się w innych miastach, w Lublinie, w Płocku. Chcielibyśmy, żeby prezydent miasta oraz pan dyrektor BKM dostrzegli wreszcie, że białostoczanie znów poruszają się komunikacją miejską, chcą korzystać z autobusów, bo zwyczajnie potrzebują tego. Co więcej, uważamy, i to widzimy już od wielu lat, że obecne ruchy pana dyrektora BKM oraz prezydenta wpisują się w szerszą strategię wygaszania popytu na komunikację miejską. Widzimy to w wielu aspektach organizacji komunikacji miejskiej. Na pewno widzimy to na podstawie odchudzanych z każdym kryzysem, który dotyka miasto, rozkładów autobusowych. I tak na przykład w godzinach szczytu popołudniowych mieszkańcy mogli jeździć bardzo często uczęszczanym autobusem trójką w 2008 roku nawet po 7-8 razy na godzinę, płacili za to złote 50. W 2016 roku już to było 4-5 kursów na godzinę. W tym momencie białostoczanie mogą korzystać tylko i wyłącznie z dwóch kursów na godzinę, płacą za to 3 zł za jeden bilet. Białostoczanie muszą się przemieszczać, to jest, komunikacja miejska jest tak naprawdę jedną z podstaw życia w organizacji akurat miasta, szczególnie akurat w pandemii, kiedy pracujemy w dosyć nieregularnych godzinach. I okazuje się, że w takiej sytuacji nawet autobus, który jest wyrzucony z rozkładu jazdy i powoduje, że kolejny jest za pół godziny, to jest ten wolny czas, który na przykład matka poświęci dla swojego dziecka na sprawy domowe i zwyczajnie w świecie pan prezydent po prostu te rzeczy mieszkańcom zabiera. Widzimy również te ruchy pana prezydenta polegające na zmniejszaniu popytu na komunikację miejską w innych aspektach. Oczywiście priorytetem dla pana prezydenta od wielu lat w budżecie miejskim zawsze były inwestycje infrastrukturalne, estakady miejskie, przestrzeń niestety w mieście jest ograniczona i odbywa się to kosztem właśnie zieleni, infrastruktury, która służy akurat dla wszystkich mieszkańców, a mamy tylko i wyłącznie w tym momencie coraz szersze drogi, które coraz szybciej się zatykają. Również widzimy, że pan prezydent w nierówny sposób karze kierowców oraz klientów komunikacji miejskiej. I tak dla przykładu w Białymstoku płaci się jedne z najwyższych kar za nieposiadanie biletu miejskiego w komunikacji miejskiej, ale jedną z najniższych kar w przypadku nieposiadania opłaty parkingowej w naszym mieście. Sytuacja zupełnie inaczej na przykład wygląda w Wrocławiu, w Gdańsku, w tych miastach, w których tak naprawdę w tym momencie władze lepiej dostrzegają tak naprawdę wagę komunikacji miejskiej w organizacji akurat życia miasta. <clears throat> Co więcej, zwróciłem się również do pana dyrektora Prokopa z prośbą o udostępnienie analiz, które służyły akurat panu prezydentowi Nikitorowiczowi oraz panu dyrektorowi do tego, żeby podjąć decyzję o ograniczeniu ilości kursów. Powiem szczerze, nie dostałem jasnej odpowiedzi, nie dostałem żadnych analiz. Moja obawa polega na tym, że pomimo tak dużej afery z klikaniem, gdzie miasto zainstalowało za duże pieniądze czytniki do pomiaru ruchu. W tym momencie miasto nie tworzy spójnych analiz tak naprawdę wykorzystania komunikacji miejskiej. Dalej operuje na rozkładach, które były układane w 2000 roku. Nie dostrzega tego, że miasto się rozwija i wraz z rozwijającym miastem powinna się rozwijać również komunikacja miejska.
Damian Koleśnik, członek młodzieżówki Młodzi Razem. Szanowni Państwo, miasto Białystok na przestrzeni ostatnich kilku lat realizowało kilka dużych projektów mających na celu poprawę funkcjonowania komunikacji miejskiej w Białymstoku. Zostały zakupione nowe autobusy, zmodernizowano i zbudowano kilka ciągów komunikacyjnych oraz ścieżek rowerowych. Jednak pomimo tego, że Urząd Miejski wraz z Zarządem Białostockiej Komunikacji Miejskiej chwali się realizacjami projektów, to częstotliwość autobusów nie była zwiększana, a wręcz zmniejszana. Teraz w dni powszednie obowiązują rozkłady, które są odbiciem lustrzanym rozkładów obowiązujących w sobotę. Pomimo tego, że mamy epidemię, niektóre grupy społeczne nadal muszą się przemieszczać. Sam jestem uczniem technikum, który musi dojeżdżać na praktyki do szkoły i nie mam własnego samochodu. Dlatego dziwi mnie fakt, że na przykład linia 3, która jest główną linią, która łączy osiedle Jaroszówka czy Kleosin z centrum Białegostoku, kursuje co 30 minut przez większość dnia, a ostatni kurs tej linii przypada na godzinę 22. Kierowcy BKM również podkreślają, że ciężko jest dojechać na czas, gdy mają przystosowany rozkład do natężenia ruchu, który jest w sobotę. Więc kiedy kierowca przyjedzie na pętlę, ma czasami tylko 2 minuty, aby przerzucić kierunek, uzupełnić kartę drogową czy załatwić swoje potrzeby. Więc co z tego, że będziemy się chwalić nowymi ulicami oraz autobusami, skoro BKM nie potrafi ułożyć odpowiedniego rozkładu dla pasażerów, jak i dla kierowców.
Podsumowując, chciałam powiedzieć, że odnosimy wrażenie, że polityka transportu publicznego dla naszej władzy białostockiej to jest taki przykry obowiązek. I oprócz tego, że robimy to przede wszystkim po to, żeby unaocznić ten fakt mieszkańcom miasta, ale też żeby zostały podjęte odpowiednie kroki przez władze miasta. Chcemy pokazać, jakie konsekwencje ma zwijanie transportu publicznego. Zwijanie transportu publicznego to jest przeładowanie miasta, to są korki, to jest już rozpoczęta i ciągle pogłębiająca się dewastacja naszej przestrzeni wspólnej, dewastacja roślinności na rzecz parkingów, na rzecz tras, na rzecz tak naprawdę indywidualnego transportu samochodowego.
Ale to jest też sposób na wykluczanie pewnej grupy ludzi. To są ludzie, którzy nie chcą poruszać się samochodem, dlatego że po prostu nie lubią, dlatego że ich nie stać. I to uderza tak naprawdę, podwyżka cen biletów, ucinanie liczby przejazdów, uderza w najuboższych, uderza w tych, którym nie pozostawia się wyjścia. Tacy ludzie bardzo często zostają po prostu odcięci od świata. Jak najbardziej śledzimy również doniesienia ostatnie lokalnej prasy, w których to ze smutkiem zauważamy, że transport publiczny wykorzystuje się jako narzędzie politycznej wojenki, do której jesteśmy już przez wiele lat oczywiście przyzwyczajeni, między partią PiS a między frakcją, którą reprezentują panowie Truskolascy, poseł Truskolaski i prezydent Truskolaski. Żeby przybliżyć sprawę, chodzi o to, że na szczeblu wojewódzkim parę miejscowości, to znaczy poseł zauważa tylko dwie miejscowości, które są są wykluczone komunikacyjnie, to znaczy stamtąd ani do tych miejscowości nie dojeżdża autobus. No i tutaj mamy do czynienia z potyczką słowną pomiędzy, tak jak wspominałam, PiS-em i frakcją panów Truskolaskich. Traktuje się tę sprawę bardzo instrumentalnie, traktuje się ją po to, żeby wywołać jakąś dyskusję polityczną. Natomiast my chcielibyśmy zwrócić uwagę, że nie tędy droga. Przede wszystkim chcielibyśmy zwrócić uwagę na fakt tego, co się dzieje w Białymstoku. To, o czym powiedzieliśmy dzisiaj na konferencji. Zanim zaczniemy interweniować na szczeblu wojewódzkim i wytykać błędy tam, które oczywiście to wytykanie jest słuszne, to chcielibyśmy zwrócić uwagę na to, co się dzieje w naszym mieście. I chcielibyśmy tak zaapelować na sam koniec, że być może zanim zajmiemy się transportem lotniczym i wybudujemy lotnisko dla wybrańców w naszym mieście, to może powinniśmy zająć się dopracowywaniem tego transportu na lądzie, bo on naprawdę w porównaniu do tego, jak traktuje się transport publiczny miejski na zachodzie, daleko odbiega od tych wzorców. Dziękujemy bardzo.
Pani Justyno, bardzo bym prosił o takie wymienienie w punktach recepty na poprawę komunikacji miejskiej w Białymstoku. Tak, punkt 1, 2, 3, 4, Państwa zdanie.
Przede wszystkim musimy zwiększyć liczbę przejazdów. Potrzebujemy zmodernizować trasy. Przecież przez lata zostało wybudowanych wiele nowych tras.
No to po co modernizować, skoro są zmodernizowane?
Nie, są zmodernizowane ulice, tak, infrastruktura drogowa, natomiast nie dostosowano do tej zmiany przejazdów autobusowych. Mamy wiele osiedli, zresztą miasto ciągle się powiększa. Mamy wiele osiedli, które nie są ze sobą skomunikowane i dodatkowo jeszcze ucinamy te przejazdy. Oczywiście my słyszymy ciągle to, że Ludzie przesiadają się do samochodów. No ale to jest bardzo dobrze opisana socjologicznie, urbanistycznie strategia właśnie wygaszania popytu. To się dzieje w całej Polsce, ale u nas to jest skandaliczne wręcz, że podobne miasta podobnej wielkości traktują zupełnie inaczej ten transport publiczny. My ciągle odbijamy się od ściany, nas się nie słucha, bo właściwie tylko lewica podnosi ten głos w sprawie transportu publicznego. My mamy taki kult właśnie transportu przemieszczania się indywidualnego, samochodowego. I ten kult wspiera władza. Natomiast, tak jak wspominałam, to ma swoje konsekwencje później, ponieważ miasto ma swoją ograniczoną pojemność. I na przykład poszerzanie tras nic nie pomaga. Musielibyśmy zacząć budować piętrowo trasy, żeby tych samochodów zmieściło się więcej. I to jest droga donikąd. Zarówno aktywiści miejscy, jak i lewica muszą bardzo dużo energii wkładać w to, żeby zachowywać obszary roślinne pod infrastrukturę, którą sobie wymyśla władza.
Ale ja panią prosiłem o receptę na poprawę komunikacji, a nie...
To są te dwa punkty. Na sam początek zmodernizujmy trasy i linie autobusowe, zwiększmy liczbę przejazdów. Dajmy dojść do głosu osobom, które mamy wielu specjalistów w Polsce od komunikacji miejskiej, mamy wielu specjalistów, co najmniej kilku w Białymstoku od komunikacji miejskiej. Usiądźmy, porozmawiajmy o tym, jak to powinno wyglądać.
Dziękuję bardzo.
Bardziej zrozumiale by brzmiało, żeby dostosować sieć komunikacji miejskiej do sieci aktualnie istniejących dróg.
Czy...
Tak.
Można by było utworzyć również szybką kolej miejską w Białymstoku.
No,
Mamy nowe przystanki kolejowe, na przykład Białystok Nowe Miasto, czy teraz będzie budowany przystanek Białystok Zielone Wzgórza i naprawdę będzie można utworzyć szybką kolej miejską w Białymstoku.
Ale kolej, z tego co wiem, to kolej ma takie plany, żeby zrobić tak zwaną kolej aglomeracyjną w Białymstoku.
A na przykład dużo miast, gdzie jest kolej, to są specjalne bilety łączone, komunikacja miejska plus kolej.
Trzeba. Tylko wszystko.
u nas nawet i polityka biletowa w tym momencie wygląda w taki sposób, że zniechęca ludzi do korzystania z tak naprawdę komunikacji miejskiej.
No. No. No ja nie korzystam i sobie to
Przecież
A każdy tak mówi, każdy mój znajomy też tak mówi, bo to po prostu jest niewygodne, rzadko jeżdżą, drogie.
mieliśmy... Na pewno pan nie będzie korzystał, kiedy jest pan w stanie po prostu szybciej dojechać po prostu samochodem w każde miejsce.
No.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Spokojnego dnia. Do widzenia.
Do widzenia.